Co to za robota, człowieku, kurwa, jak chuj, pierdolę, to kurwa.
Dobry.
Dobry.
Jak tam robota idzie, chłopie?
A gówno cię to obchodzi.
Coś się do mnie odrzekł!
A nic, nic, nie, nie mam nic do powiedzenia. Nic, nic.
No, tak, tak też myślałem, że, że nie masz nic do powiedzenia.
No. No.
Słuchaj!
No słucham.
Jak zrobisz mi tą robotę, bo widzę w miarę dobrze ci idzie.
No. No dziękuję.
Jest dobrze.
No, to dobrze. <laughs>
To weź jeszcze mi to obgrab to wszystko i wrzuć, wrzuć to, chłopie, na taczkę i wywieź mi to.
Dobra, na śniegu fajnie się grabi, no.
Jak wykonasz te czynności, to przyjdź do koziarni.
Mhm. Dobra, do kosiarni, no.
Łajno trzeba tam zgrabić, chłopie. I należycie oporządzić.
Łajno, łajno grabie. Tak, łajno grabie super.
No to ruszaj mi się tutaj.
Dobra, no będę. Na pewno.
Zapamiętaj, że uiszczam ci opłatę.
<laughs> No, nie, ciężko jest zapomnieć, no.
Na czas.
To wydarzenie.
Także do roboty i działaj mi.
No, nie ma problemu. Buchaju tylko. Sam będziesz robił. Jeszcze chwila. No. Zwalniam cię. Kurwa.